To jest nasza święta wiara, wiara apostołów i całego Kościoła chrześcijańskiego. Kto tę wiarę posiada, może do siebie odnieść obietnicę pańską, kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony. Pytam cię przeto, czy wierzysz w jedynego Boga, Ojca naszego niebieskiego, którego dziełem jest całe stworzenie, który cały świat utrzymuje i rządzi nim? Czy wierzysz w świętą opatrzność Bożą, która nad każdym człowiekiem czuwa? Jeżeli tak jest, odpowiedz: wierzę.
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest jedynym Synem Bożym i zarazem prawdziwym człowiekiem, który przyszedł na świat, aby dokonać dzieła zbawienia? Czy wierzysz, że poprzez swą mękę i śmierć dał pełne zadośćuczynienie za nasze grzechy i że jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata? Jeżeli tak jest, odpowiedz: wierzę.
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego przez Pana Jezusa Chrystusa nam obiecanego, który nas naucza, oświeca i wprowadza we wszelką prawdę, który zastąpił nam apostołów oraz który i na nas w Słowie Bożym działa? Jeżeli tak jest, odpowiedz: wierzę.
Wierzę.
Wiara, którą wyznałeś, opiera się na Piśmie Świętym, które jest Słowem Bożym, Bożym objawieniem, zawierającym w sobie wszystko, co powinniśmy wiedzieć, aby dostąpić zbawienia. Czy obiecujesz trwać w tej wierze, wyrzec się wszelkich fałszywych nauk, ludzkich wymysłów, niewiary i zabobonów? Czy obiecujesz pilnie czytać i rozważać Pismo Święte, aby utwierdzać się w wierze? Jeżeli tak jest, odpowiedz: obiecuję.
Obiecuję.
Nasz Pan Jezus Chrystus ustanowił na ziemi swój Kościół, który jest wspólnotą świętych. On sam jest jego jedyną głową, a uczniowie Chrystusa powinni być żywymi i czynnymi członkami tego Kościoła. Czy uznajesz to i czy chcesz być takim żywym i czynnym członkiem Kościoła? Czy ślubujesz miłość i wierność swemu Zbawicielowi, któremu powinieneś służyć po wszystkie dni swego życia? Jeżeli tak jest, odpowiedz: uznaję i ślubuję.
Uznaję i ślubuję.
Kościół chrześcijański na ziemi istnieje dzisiaj w postaci różnych wyznań. Po odpowiednim przygotowaniu i gruntownym namyśle postanowiłeś żyć w Kościele ewangelicko-reformowanym. Czy uznajesz, że nauka Kościoła ewangelicko-reformowanego opiera się jedynie na czystym Słowie Bożym? Czy pragniesz z własnej woli do tego Kościoła należeć? Czy nie kierujesz się w tym nadzieją doczesnych korzyści i czy przyrzekasz żyć w nim i pozostać mu wiernym aż do śmierci? Jeżeli tak jest, odpowiedz: uznaję i przyrzekam.
Uznaję i przyrzekam.
Pytam Cię przeto raz jeszcze, czy poddajesz się pod posłuszeństwo i karność Słowa Bożego i czy przyrzekasz przyjmować uprzejmym i chętnym sercem napominanie duszpasterskie, jeżeli tego zaszłaby potrzeba? Jeżeli tak jest, odpowiedz: poddaję się i przyrzekam, tak mi Panie dopomóż.
Poddaję się i przyrzekam, tak mi Panie Boże dopomóż.
Bóg słyszy Twoje wyznania, śluby i obietnice. Pozostań im wierny po wszystkie dni życia. Nie ludziom ślubujesz, ale Bogu i On będzie Cię sądzić, gdy śluby złamiesz. On też będzie Ci tarczą i nagrodą, gdy wytrwasz do końca. Jako sługa Boży w Kościele, do którego należeć pragniesz, na takie Twoje wyznanie, Jakubie, przyjmuję Cię w poczet członków Kościoła Ewangelickiego według Słowa Bożego reformowanego i wciąż się reformującego, w którym możesz brać udział we wszystkich jego urządzeniach, a przede wszystkim w sakramencie Wieczerzy Pańskiej. Witam, dziękuję i gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję.